Dzisiaj działam schodami, czyli wycinam gniazda po to, aby ładnie to mi pasowało. Używam Parkside'a. E, Makity nie chce mi się targać, jest dość duża, dlatego też Parkside musi zdać tutaj, że tak powiem, dać radę. I powiem Wam tak, dwieście złotych naprawdę uważam warto. Jeszcze się nic złego nie stało z silnikiem, ale poza tym, że wiele elementów, e, gdzieś tam op-, odpada, gubi się, to na to trzeba zwracać uwagę. Ja zgubiłem jedną śrubkę, w sumie zgubiłem kilka, ale nie jest to jakieś tam szczególnie ważne. Wycinam sobie otwory. Uważam, że taki tani sprzęcik w zupełności Wam wystarczy do majsterkowania. A jeśli chcecie coś konkretnego, to polecam Makitę. Naprawdę tam jest mocy na tyle, że możecie spokojnie w dębie robić, ale cena jest kilkukrotnie wyższa, chyba dziesięć razy więcej trzeba zapłacić. A jeśli potrzebujecie coś do drobnego majsterkowania, to taka w zupełności wystarczy i nawet nie będzie szkoda, jak się popsuje. No ale KrzychuTrenuje. Tutaj shit totalny, czyli Evolution, ale o tym nie będziemy tutaj gadać. Domek już praktycznie skończony, zostało coś tam dociąć, coś tam dokręcić, e, jakieś rureczki, pie-, klapę piaskownicy i tak dalej, ale finalnie taki, e, efekt, tak się prezentuje domek. Myślę, że naprawdę bardzo ładnie. Schody, e, jeszcze raz będą malowane, także naprawdę wyszło to super.